A więc oficjalnie Olbia, czyli Sardynia. Właśnie przelecieliśmy. Już widoki z samego samolotu były takie, że naprawdę to był ogień. Te góry wszystkie, te turkusowe morze, zatoki. No nic, teraz czekam na kolegę i łapiemy autobus i jedziemy do hotelu. Jestem właśnie w apartamencie B&B, czyli Bed and Breakfast. Teraz stoję na balkonie. No i w sumie to nie jest takie to złe. 55 euro na spółkę. Daję radę, zaraz zobaczymy, co jest w środku. I tak to wygląda w środku. To jest właśnie moje łoże, prawie że małżeńskie. To są dodatkowe dwa łóżka piętrowe. Trochę ciemno, ale chyba widać. Tam jest telewizor, woda. A tutaj jest łazienka, taka duża. O, jestem właśnie odbity teraz. To ja. Tutaj bidecik, kibelek, wanna. No i w sumie dobrze to jest. Za 55 euro na dwójkę to jest wystarczająco. A to moja pizza quattro formaggi, czyli czterech serów. I plus takie ładne wino. No także trzeba się najeść. A później idziemy dalej zwiedzać. A więc pizzy zjedzone, a my dalej chodzimy i zwiedzamy, co tutaj się dzieje naokoło. Jesteśmy właściwie w zatoce. Trochę wieje, więc może dmuchać i trzeszczeć. Więc zaraz wrócimy do centrum. Zobaczyć, co tam się jeszcze dzieje wieczorową porą.
Chodzimy właśnie po mieście. Zrobiliśmy zakupy w dużym supermarkecie. Typu golarki i inne takie rzeczy. A tutaj jakaś fontanna. Ale nie wiem, czy będzie coś widać. Tutaj jest mapa Olbii. Ale tak szczerze mówiąc, to miasto nie zachwyca. Znaczy jest fajne, jest na pewno 100 razy lepsze niż Catania, która była ruiną. A tutaj takie leniwe życie się toczy. A tam jest stacja kolejowa. Jutro będziemy stamtąd jechać do La Maddaleny. To teraz spróbujemy zobaczyć to miejsce. Czyli tak to wygląda właśnie z zewnątrz. Spróbujemy wejść do środka. To jest bazylika jednak. Czyli to są jednak ruiny, które są właśnie tutaj pod ziemią, ale już jest za późno, więc zamknięte jest. No niestety, ale trudno. No czyli cała archeologia znajduje się pod ziemią, no to wiadomo. Jest skrót, wracamy na chwilę do naszego pokoju i później spróbujemy znaleźć plażę. Costa Esmeralda. Dokładnie tak idziemy. A nasz bed and breakfast jest gdzieś tam właśnie. To pod słońce. Kotek. Kotek, mamrotek. Kocurek. Ale jest śpiący jest. A tak wygląda kuchnia. Tutaj, gdzie będziemy się stołować. Ogólnie to jest taki prywatny dom zamieniony właśnie na posesję bed and breakfast, czyli śniadanie i spanie. I bardzo fajnie to wygląda. Jest 20 po 8. Wyszliśmy połazić, że może uda nam się dojść nad morze gdzieś. Ale poszliśmy źle i się zgubiliśmy, więc teraz idziemy gdzieś w bok. Później znowu w bok, później kolejny bok. I pewnie nam uda się wrócić do naszego B&B. Ale to się wszystko okaże, noc jest młoda, jest ciepło. Także no życzcie nam powodzenia. No dobra, no to wróciliśmy. Zaraz będziemy na chacie. No i myślę, że to już tyle na dzisiaj. Jutro kolejny dzień. I myślę, że też będzie fajnie. No. Okej, mamy już następny dzień, rano. Idziemy właśnie na stację złapać autobus do Palo. Jedziemy jednak autobusem, nie pociągiem, bo nie ma połączeń. Dzisiaj jest trochę inna pogoda, trochę gorsza, ale i tak jest fajnie ciepło. Także myślę, że zapowiada się dobrze. No to idziemy.
Jesteśmy właśnie w Palau, dojechaliśmy tutaj autobusem z Olbii. Nieco ponad godzinę za 3 euro. I teraz musimy się zorientować, co z biletami, czy się kupuje na promie, czy gdzieś. No zobaczymy. Mamy już bilety i zaraz będziemy płynąć, bo zaraz jest rejs. A to jest Palau. Trochę wieje. Nie wiem, czy nie będzie trzeszczało. Ale tutaj turkusowa woda. A my będziemy płynąć na ten archipelag właśnie. Do La Maddaleny. Maski wymagane, no niestety. Takie są przepisy teraz. Takie czasy.
A zatem jesteśmy już w La Maddalena. Jest to archipelag, który składa się z 7 wysp. Dwie są zamieszkałe, a pozostałe to jest rezerwat przyrody. Kiedyś była to jej baza amerykańskiej marynarki, a teraz jest to takie typowo turystyczne miejsce. My za chwilę pójdziemy szukać naszego apartamentu. Jest to jakieś 20 minut stąd, ale miasto wygląda naprawdę fajnie, więc dobrze się przejść i wszystko to zobaczyć na własne oczy, jak to wygląda.
Okej, to tak wygląda nasz apartament. No to w sumie takie małe mieszkanko tutaj. Na takiej ulicy. A w środku mamy takie rzeczy. Tutaj jest połączona kuchnia. Dokładnie kuchnia z jednym łóżkiem. Tutaj jest duża sypialnia. Jakaś kanapa. Duże łoże, duże łoże. Mini telewizor. Szafa. I zaraz też jest łazienka po lewej stronie. A to jest łazienka, to jest pralka, toaleta, prysznic. Czyli wszystko prezentuje się w miarę. Wszystko to w cenie 210 euro za 3 nocki. Na dwie osoby, więc jest nieźle. A, to już taki telewizor w dużym pokoju. Wiatrak się kręci, chyba jest popsuty. Nie no, żartuję. Dopiero włączyliśmy. Potężny kaktus w centrum La Maddaleny. No może nie w centrum, ale tam gdzie mieszkamy, niedaleko. O, tutaj może lepiej widać z tej strony. Piękne kolory. Jest naprawdę ogromny. A my schodzimy właśnie do centrum, a po drodze takie klimaciki. Tak to wygląda tutaj pranie, co można powiesić sobie. Jesteśmy znowu w centrum na dole i teraz szukamy jakiejś restauracji, żeby coś zjeść. Pewnie pizzę, to się okaże. W sumie pizze są najlepsze tutaj. Tak, to ja właśnie. W lustereczku. I ten klimacik południowy, który właśnie bardzo lubię. O, tam coś jest otwarte. Może pójdziemy tam coś zjeść. No i robi się pogoda oczywiście. Było chwilowe zachmurzenie rano, ale już ma być teraz fajnie. My jedziemy dalej, zwiedzamy. Fajnie wszystko wygląda, naprawdę fajnie. Podoba mi się. No ale to mi się zawsze podoba w takich miejscach. W takich typowo południowych, południowoeuropejskich. Woda jest tutaj turkusowo przezroczysta, no po prostu jak z kranu dosłownie. <laughs> Tam coś płynie.
Pięknie, naprawdę pięknie. I ten turkusik. Ten turkusik. Tam ryby pływają. Nie wiadomo, nie wiem, czy będzie widać na wideo, ale są. Tak, następna łajba. Trochę pod słońce jest, sorry. Tutaj klimaty właśnie takie są. Coś pięknego. Jak dla mnie. A my sobie chodzimy po miasteczku. Naprawdę super wygląda to. Tutaj jakiś placyk kolejny. Obczajamy właśnie. A to jest pomnik poświęcony Giuseppe Garibaldi.
To robi wrażenie. Uwaga, kolce, kolce, ała. Jest odjazd. Naprawdę. Zaraz tam spróbujemy dojść jeszcze. Nie da rady tam przejść. A jak się przejść, to jest pod słońce. Ale mimo wszystko niesamowite. Ogień. Przez chwilę dronem polataliśmy, ale tam były bardzo duże zakłócenia, bo są jakieś anteny. Także takie krótkie wideo, a teraz idziemy jeszcze na sam dół. Zobaczcie, co się dzieje na mieście. No i zobaczymy, co będzie. To miejsce ożywa nocą. Powiedzmy, że coś się dzieje, stragany się pojawiły. Troszkę ludzi. To był dobry dzień, powoli się zbieramy, a jutro będzie jeszcze lepszy.